Widzowie, z tej strony AgroJakubisz. Dziś przygotowanie do sianokosów. Kolejny dzień wakacji w Lipinek. Może w następnym odcinku już będą sianokosy. Raczej. No, mamy ten. Czekajcie chwilkę. Mamy maj. I się okazało, że kiszonka to naprawdę był bardzo wielki wyczyn. Bo już gościowi sprzedałem i nie zgadnijcie, to dzisiaj dzwonił. Dziadek! Zadzwonił z szpitala. A czemu tu nasze przyczepy są? Poczekajcie, za chwilę to poprawimy. No. Dziś ma przyjechać facit po to. Nie wiem, czy będę nagrywał, czy się zgodzi. Dziś gnój chcę raczej za ten zrobić akcję gnój. Tu widzicie, że kiszonka była. Kiszonki nie ma. Wszystko zużyte. Będziemy dziś gnój robić akcję. Tu trochę wyrzuciłem. Dziad, do dziadka dzwoniłem, mówiłem, że tej kiszonki jest dużo. I powiedział, że mam z tej dużej sprzedać. Tu trochę czubek sprzedać i trochę zostawić dla nas, nie? Bo to tyle my nie potrzebujemy i dziś ma gościu tirem czy czymś przyjechać, to nie wiem, czy będę nagrywał. Czy mi gosek pozwoli. Raf... Krzyśka dzisiaj nie ma. Kurde, mi się myli, ale wolę mówić czasem Krzysiu, czasem Rafał. Dziś Rafałka nie ma. Nie, Krzysia znaczy. Dziś Krzysia nie ma, muszę robić se sam. W następnym odcinku na sianokosach będzie, bo dziś mamy czwartek. A jutro przyjedzie, bo piąteczek. Już ma, będzie miał koniec szopy. A tu mamy Sigma. Będziemy prysk. Dziś będziemy robić porządki i przygotowanie do sianka. To czekajcie, pomożecie mi obrócić tą kosiarkę? O. Jeszcze pojedziemy na tą łąkę, bo wam nigdy tej łąki nie pokazywałem. Oj. Bo tam mamy tam przy tym polu z rzepakiem jednym. Mam dwa pola z rzepakiem. Na tym trochę większym chyba. Nie wiem. To tam mamy łąkę przy tym taką malutką, ale tam nawet chyba hek- pół hektara nie ma, bo tam kurde tyle co nic. Ale mam chęć teraz, jak dziadka nie ma, to na złom wytargać, ale nie, bo za niedługo wraca, to lepiej nie. Już, nad, już nawet te taśmy wszystko pogniło, widzicie, jakie to takie popleśniałe jest już. Tak, idziemy?
A jeszcze po rozrzutnik muszę jechać, to poczekajcie. Przyszłem na tą łąkę. Dziadek mi powiedział, że my tutaj jeszcze przy biogazowni mamy łąkę. Ja nigdy nie wiedziałem, że to jest nasze. Ja zawsze myślałem, że to jest czyjeś. I mówił, że te pachołki to granica. No to widzę, dobra. No to małe to jest. Ale patrzcie, co tu mamy. To jest nasze, nie? Oj. Na serio, to jest nasz staw. Patrzcie, wii. Będę wii. Mamy stawek własny. No, to dobrze. To widzowie, idę do domu, za chwilę się widzimy. Zanim wyjadę, zanim wyjadę osiemdziesiątą, to najpierw sobie wyciągnijmy skrabiarę. O. Nawet nie pamiętam, jak ja nią tu za bardzo wjeżdżałem. To już dla mnie jest zapomniana, nie? Bajka normalnie. Bajka wspomnień. Lipinki dwa tysiące dwadzieścia pięć normalnie. Teraz smutno się tamten sezon zakończył, no ale czasem tak w życiu bywa. Czasem się coś polepszy, czasem się coś popieprzy. Czasem coś się zbuduje, czasem się coś zrujnuje. Czasem się coś polepszy, czasem się coś popieprzy, nie? Czekajcie, bo nie pamiętam, na co to było ustawione. Dobra, na grabienie. To co, wyciągniemy tego wicherka. Krzysiek pewnie będzie robił tym zestawem. Dziś chyba nawet zaczyna się wyścig sianokosowy, no. Ale ja taki nie będę i poczekam za tym biednym Krzysiem. To coś w szkółce jeszcze musi siedzieć. A szkoła dawno skończyłem, ale jeszcze studia mam za głową. W tym roku stu, na studiach byłem pół roku, bo nie miałem za bardzo czasu, bo sam na gospodarce jestem. Na razie niech tak stoi oprowiec. Wejdziemy do pani... A, co opryskiwacz przesuńmy. Tu jakoś go wcisniemy i...
Co tu się stało? Czekajcie. Ustaw się normalnie. No. Bierzemy osiemdziesiąt. Idziemy po rozrzutnik do pani Kasi. Robiłem widzowie jeszcze utyk zobaczyć u Rufusków. Dziadek mi przez telefon mówił, że z, mle- z hodowli mlecznej się przenosimy chyba na hodowlę mięsną. Czyli nie, że na świnie, tylko że na krowy mięsne. Czekajcie, kto to jest? Przecież to Krzysiek. Kurde. Co on tu robi? O ty kurwa. Ja ci dam pokutę, jak przyjedziesz. Dobra, damy jakąś kitę. No tu nie ma pani gdzie schować pewnie. Pani się bierze na sianokosy. Dzień dobry. Dobry, dobry. Na sianokosy jadę. No ja na sianokosy jadę, a ty jeszcze nie? Ej, ja jutro startuję. Dziś za dużo roboty mam. No to jeszcze Krzysiek przyjedzie, to będzie miał czas. Będę miał rąkę do pracy. No. Dobra, co ci sprowadza? E, mogę pożyczyć e, rozrzutnik obornika? No wiesz. A tu maciorkę chciałaś, nie? Przyjechać. Z tymi śmiesznymi fumfumkami. A no, to później się ugadamy. No to jak pani? To poczekaj. Oj, nie to. No pani Kasia ma małe podwórko i już na większe maszyny to ona się nie daje. Taka osiemdziesiątka jak nasza, to jest już największy ciągnik. Chyba jaki tu na gospodarstwo to by mógł być. Chociaż to najwięksi, chociaż że to jest największa osoba, która ma najwięcej zwierząt we wsi. W ogóle to ona ma tą łąkę, ta łąka, co jest naprzeciwko nas, co to jest dziadka. Wiecie, o której mówię, ta, co naprzeciwko domu jest. No to pani Kasia ją ma na tym.
Pani Kasia mają w dzierżawie i uprawia przez kilka lat. Ale dziadek mówi, że w przyszłym roku zabieramy i robimy tam pole, bo nam jest potrzebna pani Kasi, to tam dziadek znajdzie jakieś mniejsze pole. Bo i tak i tyle siana jest. A, czekaj! Bo tą dzierżawę, co tu mam od was, tam dziadek coś mówi, że mi inne poletko znajdzie. No znajdzie takie małe, takie większe, takie samo, trochę mniejsze, nie? Tu za lasem chyba to trzydzieści pięć. To tam sobie pani łąko zrobi. No to ja jadę. No łe. Dobra, widzowie, ładujemy gnój. Najpierw chyba z tej pryzmy w środku. No nie wiem, gdzie to będziemy wozić. No te kubki z, z pryzmy to patrzeć nie mogę. Ja chcę się tego pozbyć jak najszybciej. Niech ten guściec przyjedzie po to, nie? Jak chcecie, możecie, możecie pisać w komentarzach, to mogę wam sprzedać trochę tej kiszonki. Bo nie mam co i tak z nią robić, bo tylko mi to zawładza miejsce. A w sumie to ja będę się wtrykał, że to nie moja gospodarka jeszcze. A może kiedyś będzie. Fajnie by było. Na razie to dziadek widzicie jaki jest uparty, tylko na swoich musi mieć. Stówka. Dziadek jakby na swoim nie żył, to widzicie, to już by był koniec. Chyba jego. Naprawdę, bo to taki upartus, że tylko by się upierał wszystko. Dobra, widzowie, dojechałem na pole. Dziadek jak zawsze jączy, że na swoje tylko. No co ciocia tak stoi tu? Rafałek, Krzysiu mi gdzieś spieprzył. No to ja chyba wiem, gdzie on jest. Gdzie? Przy gospodarstwie tam stoi, się patrzy na pole jak jakiś. Aha, to ja już idę dziada złapać. Dzięki.
No, widzowie, wziąłem się za rozrzucanie. I chyba dziś pani Kasi pomożemy w koszeniu łąki. Mam przeczucie, bo nie mam co za bardzo robić w tym gospodarstwie dzisiaj, a tak zawsze jakaś robota była. Od rana do wieczora, głównie w marcu, to ciągle na ciągniku byłem. A tu teraz już się tak wszystko porobiło, te opryski i nie ma za bardzo co robić, za niedługo co jedyne na stonkę trzeba popryskać. A może dziadek wróci do tej pory? Dziadek powiedział, że nie chcą go wypuścić. I mówił, że niby do końca roku tam ma siedzieć. Ja sobie tego nie wyobrażam samemu żniwa robić. A nie wiem, czy mogę Krzysiowi zaufać, że on nie rozpierdzieli mi nic, jak będzie odwoził. Bo tak zawsze się zmieniałem z dziadkiem, a tak to... Albo że Krzysiu by na kombajnie robił, ale tu musi mieć ten. A on za młody jeszcze trochę jest, moim zdaniem. To ciotka by mnie zabiła, jakby się dowiedziała, że kombajnem kosił.
Dzisiejszego wieczoru dla Adima, dla Spółdzielczej.
Zapomniałem kamerkę GoPro włączyć, gdy rozrzucałem i na samą końcówkę mi się przypomniała. A, idź pan. Dobra, pani Kasia nie kazała czyścić ani nic, bo i tak będzie za niedługo od swoich rufusków rozrzucać. No, po tego knura to naprawdę muszę zgłosić się, bo na paszczecik idealny będzie. Gdzie jej to postawić? A tu postawimy. Mówię, że to tam... O jeniu! Dobrze, że kaski nie ma. Dobra, szybko, dawajcie to obstawimy jakoś tą przyczepkę tu tak z boku, o. Dobra, wiem gdzie. Oj. A czemu ona tam nie kosi? Coś się spierdoliło? Dobra, niech stoi. Jadę po kosiarkę i też mogę jej, chyba jej pomożemy, bo nie mam co robić. Także za to mi, że też wykosiła, ja też tam, tu widzicie, że owiec zasiałem już nawet. I od razu tu są ziemniaczki. Już widzicie, że wyrosły.
Nie. Odczepiamy tą rotacyjną. No tak osiemdziesiąt będziemy kosić. Nie było tego, nic nie widzieliście. Dobra widzowie, to zobaczymy, co tam się dzieje i nie wiem, co ta pani tańczuje tak, ale czekajcie, spuszczam to. O, zleciało już, dobra, po co przez kabinę. Dobra, patrzymy, czy to chodzi. O, wkręca się na obroty. Najpiękniejszy czas w roku. Żniwa raczej chyba bardziej, ale sianokosy też. Przepraszam, bo coś tu się spadliło. Pani Kasiu, no daj mi spokój z tym szrotem niebieskim. Po co ja to kupywałem i remontowałem? Lepiej już było tego Władka zostawić. Weź mi tu pomóż. Czekaj. Odczep. To wiesz co? To ja pójdę do sklepu, bo muszę tam iść po wodę, bo zapomniałem. Byś mi przy, przyjechał tym drugim traktorem? Dobra. Bo ten widzisz, że się nie nadaje. Tam ten będzie pod zaprawiaczkę, okej. Pani Kasia chyba niezadowolona, niezadowolona jednak jest z tego ciągnika. I tak, ale... Bo coś tam. I ten niestety musi iść. Napędem. Perkins. Dwa zielone ciągniki będą na po... Nie, myślałem, że zielony jest osiemdziesiąt, zapomniałem. trzy P. Z przednim napędem. Mm. Dobra, idziemy.
Jeszcze w domu, w sklepie też byłem. Ale pani Kasia szybciej przyszła niż ja. Zobaczymy, czy se chociaż Perkins poradzi z tym, z tą robotą. No tam coś szwankuje, zobaczymy. Poczekajcie, widzę. No to co? Mam pytanie, ja ci zapłacę, to byś mógł to dokosić? Nie ma sprawy, to choć tyle co dam radę, nie? Dokoszę. No a ja zobaczę, może coś z rotacyjną jest albo coś. No to cześć. Cześć. Pani Kasia nie ma nerwów. Mam jej na skarmienie tu trochę wykosić. Już się zgodziłem, nie będę taki. Chociażbym wolała, by akcja była na dwa zestawy. Ładnie by wyglądała. Mhm. No to jak widzowie, jakieś muzy- ujęcia z muzyki. Ja wam powiem, widzowie, robota jakoś idzie. Chociażby się chciało lepszą kosiarkę, już chociaż taką większą, troszkę chociaż większą. Pani Kasia zostawiła ciągnik na miedzy i poszła do domu, bo już ma dość dzisiejszego dnia.
Jeszcze później będzie tu raczej przetrząsać. Ja tam, tam też już tego nie mam. Tyle. I tak trochę tego pola mamy, bo to jest wszystko, to jest największe pole, jakie my posiadamy, ale jest dzierżawie dane. Nie wiem, czemu to dziadek oddał, ale w przyszłym roku już będzie chyba nasze, nawet chyba po tych sianokosach, nie wiem. Jeszcze na tamtą drugą łąkę bym zajechał, ale nie chce mi się już dzisiaj. Naprawdę zmęczony jestem już dzisiejszym dniem, bo to już się narobiłem. Jeszcze kiszonki muszę nawieść. Naprawdę przygód mi to wystarczy już. Oj. No, to idzie ta robota. No gówno. Się zesrało. Czekajcie, sprawdzę, coś jest. Nawet wam pokazywać nie będę. Nie mam siły już na te szroty starodziadkowe. Jak to gospodarka by była moja, to już by kurde tego gówna tu nie było na tym gospodarstwie opętanego. Pierdziane gówno. Idziemy do domu i tyle. Na ryby se pójdę. Widzicie, prawie na styk bym wjechał. Bym zahaczył. Dobra, idę trochę tej kiszonki nawieźć dla moich muciek. Nie moich, dodatkowych. Wszystko już moje za chwilę będzie. Słoma jest, ale mało. I to mało. Jeszcze siano kosy trzeba gdzieś cisnąć. No, czemu te drzwi mi się zamykają? By było można się wziąć za jakąś robotę. W ogóle teraz to rotacyjną będę musiał naprawiać i czasu nie będę miał już dla siebie.
No nie, wykończy mnie to wszystko już pomału. Teraz jeszcze kiszonki trochę nawieziemy i skończymy ten odcinek i... Trzeci odcinek z trzeciego sezonu. Pięknie. Hmm, tu w gnoju już leży ta łopata. Ładnie ją wyszlifowałem, że się świeci jak psu jajca. <laughs> Nie mogę się Sylwestra doczekać, bo będzie grumpelek, wiecie kto. Mały bajzel tu zrobiłem, ale trochę to rozgarnąłem na pryzmie. Może coś pomoże. Damy trochę im do koryta, niech se jedzą. Za bardzo innej paszy niż kiszonka to my nie mamy. Ale na przyszły rok to nie wiem, czy na kukurydza wejdzie z tego, ale rok temu mniej było kukurydzy na kiszonkę. W tym roku robimy chyba więcej, bo chyba kiszonka jest lepsza, moim zdaniem, dla krów niż zwykłe pasze, jak takie, wiecie, nasze, nasze naturalne, jakie robimy, czyli sianokosy na przykład, czy takie rzeczy i... Mm. Oj. Ale tu was nigdy nie zabieram, bo to takie puste miejsce. Tu będziemy chyba kciuki dawać w ogóle. Tu mamy strych. Tu będzie chyba zboże, a ten nie wiem. Pomysł tu dziadek ma. To ten zagraniczny silos chyba będziemy sprzedawać, bo to takie gówno chińskie, że pożal się Boże. Niedługo może się jakiś świąteczny film wleci.
Albo coś fajnego w polu porobię, albo żniwa zaczynam. Oby do żniw dziadek wrócił, ale moim zdaniem on nie wróci. Nie ma opcji. Widzowie, bierzemy się za to łopatowanie. Filmik mi coś rozłączyło przez chwilę i drugą część nagrywam. Króciutką. Nie ma co się przejmować, wił cud. Zmontujemy, damy. Będzie picabello. Picobello, nie? Łopatą chyba nawet szybciej niż tą taczką będzie. Tu w ogóle to taki bajzel. Miniaturkę za mną żadnej wam nie zrobiłem jeszcze. A powinienem. Dobra, ostatnia łopata. Jedźcie, głodomorki. Jak ten ciela, cielaczek tu się spisuje? To jest cielaczek od pani Kasi. Ten tutaj. No sobie stoi przy korytku. Dobrze, dobrze się spisuje. Nie jest, grze-, nie jest bezgrze-, bezgrzeczny, ale pan, ten pan Wiesiu nam przyjedzie z ładowaczem czołowym. Skupimy to na tą małą pryzmę. Nie, na ten. Zabierzemy to. Tak zostawimy tyle, ile potrzebujemy. Jakimś cudem to nam dziwnie to się mieści. I tu iglo gdzieś postawimy małe. Dziadkiem już uzgadniałem. Dobra, kładziemy tą łopatę gdzieś tu koło kiszonki. Live, live, wciskam do dychy, live, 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 live. A jak tu z tym mlekiem w ogóle jest? No idź pan już z tym. Dziękuję wam za oglądanie. Sorry za te przerwy, bo mi się coś zepsuło. Ale zrobię miniaturkę. I dziękuję za oglądanie. Cześć.